Witam, witam wszystkich. Mamy 2 kwiecień. Ja jestem w mojej szklarni z poliwęglanu, już postawionej. Jak widać. Zaraz zobaczymy, ile tutaj w niej jest stopni Celsjusza. Tu mam takie o urządzonko. Tak, było 24 wcześniej. I teraz jest 31 stopni, moi drodzy, więc trzeba by było uchylić jakieś okienko tutaj. Zaraz. O, tutaj mamy okienka takie, więc sobie uchylimy. Tu mam zrobione grządki podwyższone. Jak widać. O, tak to się prezentuje. Tu moje rozsady już się hartują pomalutku. Oczywiście o tej porze to jeszcze na noc będę je zabierała, bo będzie tu za chłodno. Ale wyglądają one już tak. Pomidorki są takie. Niektóre mniejsze, niektóre większe. Papryki. Tutaj pomidorek. No i tutaj też pomidorki z paprykami. No. Jestem zadowolona z tej szklarni. Chociaż jej złożenie i postawienie tutaj było bardzo problematyczne, jeżeli chodzi o jedną osobę. Tak, bo mi tylko pomagał tak naprawdę mój facet. No dobra, wychodzimy stąd, bo tu jest tak gorąco. Tu sobie zamkniemy szklarnię. Szklarenka wygląda tak. Aż wam pokażę tak z daleka ją. Jak widać. O. <laughs> Trochę zaparowała, bo ja oczywiście w tej szklarni podlewam codziennie sobie grządki wodą. Tu zrobiłam sobie grządkę. Tutaj wysypałam wszystko dookoła trocinami, bo trociny mają taką zaletę, że zagłuszają zielsko, a po drugie na trociny nie chcą wchodzić ślimaki. <laughs> No. Tutaj domek dla murarek, które już powychodziły. Tu z tej strony czosneczek ozimy ładnie powychodził. Tu znowu zaczyna też wychodzić.
Tu już wysiałam sobie na tej grządce marchewkę i powsadzałam sobie cebulę. Oczywiście rzędy, gdzie marchewka ma być, są wytyczone tą rzodkiewką, która już wzeszła. Cebula niektóra już ma taki bardzo ładny szczypiorek. Bardzo mi się to podoba. No i ogólnie praca, praca i praca tutaj jest cały czas. Na tej grządce tutaj wysiałam sobie pietruchę, ale jeszcze nie wschodzi. I tak to się wszystko na razie prezentuje. O! Ja życzę Wam miłego popołudnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!